Jestem trenerem osiedlowym już od prawie dziewięciu lat, mimo że program już jest dużo, dużo dłużej, bo prawie dwadzieścia. Ale tak, oczywiście program jest cały czas potrzebny, dzieci ciągle chętno, chętnie przychodzą na boiska, na hale. Jak widać różne dyscypliny, na przykład piłka ręczna. E, dzisiaj na przykład mogę skorzystać z pomocy innego specjalisty, którego udało się zaprosić na zajęcia. Ideą programu jest przede wszystkim ruszenie dzieci z domu i zebranie ich w jedną grupę w hali, na boiskach i stworzenie im możliwości po prostu razem integracji poprzez sport. Jak widać, te cały czas zajęcia są oblegane na wszystkich osiedlach, czterdziestu trenerów cały czas tak naprawdę od marca nawet do końca grudnia prowadzi te zajęcia. Coraz więcej chętnych młodych ludzi, nawet po trenerze osiedlowym, którzy byli wcześniej uczestnikami, chce zostać sami trenerami osiedlowymi, tak? Kończą A W F-y albo są studentami i szukają pracy właśnie poprzez program trenera osiedlowego, na co oczywiście cały czas zapraszamy, ponieważ rekrutacja jeszcze kilka dni będzie trwała. Oprócz naszej pracy na boisku, która jest najczęściej oczywiście, też organizujemy wiele turniejów sami jako program Trener Osiedlowy, ale korzystamy też z różnych innych aktywności fizycznych, chociażby wyjścia do akwaparku, spacery po zoo, a także odwiedzamy też nasze drużyny wrocławskie, chociażby mecze Śląska Wrocław, koszykarskiego czy piłkarskiego.